Przystępując do znakowania matek, dobrze jest mieć przyszykowane wszystko, co jest, co jest potrzebne. Ja staram się zawsze mieć przygotowany, wyciśnięty opalitek. Przygotowany, wyciśnięty opalitek, kawałek jakiegoś patyczka do zaznakowania oraz, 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 oraz kropelkę kleju. Zaraz będę pokazywał, co i jak robię, znajdę matkę. Dobrze, troszeczkę lepiej, bo to będzie widać. Ja sobie tutaj zawsze na dole szykuję wszystko, co jest potrzebne. Czyli tak, opalitek, obracam go od razu. Trochę to trwa, bo to jest taka, taka niewdzięczna praca. Ja nie lubię znakować matek, można się sporo pomylić, można sporo stracić, ale o, jest opalitek przewrócony. Teraz to, co trzeba zrobić, to trzeba znaleźć matkę. Ja czego nie polecam robić, to nie polecam łapać matki, nie polecam łapać matki ręką na plastrze. Tu można... Aha, jeszcze tu, o proszę bardzo, do przygotowania. I co jest bardzo ważne, kropelka kleju. Ja stosuję taki klej w żelu, coś ala kropelka. Wyciskając ten klej też musimy pamiętać, tutaj czasem wytwarzają się takie frakcje jakieś takie bardzo płynne, żeby to był rzeczywiście ten klej w żelu i żeby to rzeczywiście spełniał swoją rolę jako, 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 jako klej, którym chcemy przykleić opalitek. Więc tak. O, matkę już mam w fajce. Matka, później będę rozmawiał, będę mówił więcej na temat, na temat tych różnych, różnistych sposobów znakowań. W każdym razie ja już po różnych, różnistych doświadczeniach nauczyłem się jednej rzeczy, że nie powinno się zbyt wcześnie znakować matek. Teraz nie ma strachu, że ona gdzieś odleci albo coś się z nią stanie. W tym momencie trzeba ją po prostu dobrze złapać. Teraz odłożyć sobie ten patyk. O. O, nie ma strachu, że odleci. No akurat ta. Akurat ta mi odleciała. No ale nic, mam ją już złapaną, trzymam ją w ręku.
To, co teraz robię, jest bardzo, ale to bardzo ważne. Trzeba się uspokoić. O, trzeba się uspokoić, ale ja sam się napiąłem. Opalitek musi być przyklejony równiutko. Z tego względu, że krzywy opalitek, jakieś tam wywichnięte skrzydełko, czy jakaś inna historia może spowodować e, no, chęcią pszczół do, do wymiany matki. Więc tak, ja już ten opalitek nakleiłem. No matka mnie zaskoczyła, bo zleciała mi z ręki, siadła na trawie. E, ale, ale wszystko się udało szczęśliwie. Matka jest w lokówce, patent e, Szczepana z pasieki Baribal. E, lubię, <laughs> bardzo lubię takie patenty e, adoptować u siebie na pasiece. Proszę bardzo, teraz pomiędzy ramki. Jutro tu zajrzę. Jutro tu zajrzę, ramki zsunę i matka jest zaznakowana. W tym odkładzie matka została zaznakowana w momencie, kiedy zaczął się pojawiać pierwszy wygryzający się po niej czerw. To jest najlepszy moment do zaznakowania unasienionych matek. Chociaż ja w swoim czasie praktykowałem też znakowanie matek tuż po podjęciu czerwienia. Znakowałem matki aparatem tłoczkowym. Znakowałem matki w czymś takim. Matki tuż po podjęciu czerwienia nie mają jeszcze takich e, mocno uwydatnionych odwłoków e, i jakoś to szło e, z kilkoma zastrzeżeniami, o których nikt nie mówi, sprzedając takie, takie urządzenia. E, Takim aparatem nie można znakować matki jedna po drugiej, wypuszczając je bezpośrednio na plaster. E, Zapach pierwszej zaznakowanej matki zostaje na gąbce. Dwa razy mi się zdarzyło, rok po roku, że druga zaznakowana w ten sposób matka wypuszczona na plaster bezpośrednio do pszczół została przez pszczoły ścięta, bo, ścięta, bo wzięła zapach drugiej matki na siebie. Wzięła zapach drugiej matki na siebie. Druga rzecz, którą, na którą chciałbym zwrócić uwagę wszystkim tym, którzy widzą w sklepach pszczelarskich to urządzenie, które jest nazywane aparat tłoczkowy do znakowania matek, to jest to.
Że to miejsce, w którym, w którym przyciskamy matkę, tutaj niby jest tak, niby jest gąbka, ale to jest krateczka. No i krateczka, dobrze wcelowana krateczka nie powinna matce zrobić krzywdy, ale matki bardzo mocno dobrze rozczerwione, które są grube, przyciśnięte o czymś takim, no możemy im po prostu uszkodzić odwłok i możemy doprowadzić do śmierci matki. Też spraktykowane w zeszłym roku u mnie na pasiece. Więc ja generalnie tych urządzeń już nie używam, ani tego za specjalnie nie polecam, bo zdecydowanie prościej jest wziąć matkę w palce, delikatnie, spokojnie, chociaż tutaj też trudno mówić o spokoju, jak ci spada w trawę, ale, ale zdecydowanie prościej jest wziąć matkę w palce, spokojnie położyć jej kropelkę kleju, spokojnie położyć jej opalitek, niż robić to przez coś takiego, gdzie bardzo często zdarzało się, że opalitek jakoś zostawał na tej kratce i matka znowu była do zaznakowania i znowu, i to wszystko się ciągnęło bardzo długo. Więc u mnie te... Kupiłem sobie trzy takie, bo myślałem sobie tak, no kurczę, no będę znakował trzy matki dziennie, jak, jak będę miał o taki, ta, taki, takie trzy aparaty, ale podziękowałem, nie, nie używam już czegoś takiego i tak generalnie to nie polecam. Matki unasienione znakuję z ręki, a matki nieunasienione to jest w ogóle bardzo prosta historia, bo, bo one są takie grzeczne, nieruszające się, miziutkie, spokojne, że znakowanie takich matek tuż po wygryzieniu z matecznika to jest po prostu czysta przyjemność. Podobnie też na, na gąbeczce biorę to w rękę, kładę kropelkę kleju i za chwilę jest matka zaznakowana. Za chwilę jest matka zaznakowana, idzie bezpośrednio do klateczki. Zwróćcie uwagę, ostrzegam, trzeba uważać używając tego urządzenia.